Czy mężczyzna za Tobą tęsknię? Zobaczymy, w jakich Ty jesteś dzisiaj energiach i że ten rozkład jest Twój. Ty jesteś w energiach takich z jednej strony, że ty coś zmieniasz w swoim życiu, ale czemuś dla ciebie jest ciężko zrobić jakiś krok. Przeżywasz przez to. Przeżywasz przez to, że nie masz kontaktu z osobą. Była sytuacja, może jakaś kłótnia, może nierozwiązana rozmowa, rozmowa, sytuacja, którą chcieliście ty i mężczyzna rozwiązać może, ale nie udało się jakoś tak. I tu ty cały czas jakby myślisz o, o swoim życiu. Jesteś bardzo piękną kobietą, bardzo atrakcyjną, która taka emocjonalna, energiczna, e, która bardzo ładnie ubiera się, która wie, czego chce, e, która jest bardzo empatyczną kobietą, która ma dobrą intuicję. E, powiem tu po prostu ty wiesz, jaka ty jesteś z jednej strony, ale w ten czas gdzieś tam w środku masz i możesz przechodzić tą transformację, ale u ciebie idą zmiany i bardzo szybkie zmiany, ale ty tu musisz wejść w duchowość. Duchowność, duchowność. Musisz poczytać trochę, jak odnaleźć siebie, jak podnosić swoje wibracje na wysoki poziom i starać się nie trzymać się pozytywnie, żeby nie wpadać może i nie myśleć o tym, co się dzieje. Możliwe to, że ty przeżywasz to, że z mężczyzną nie masz kontaktu, albo coś tam, sytuacja taka związana. I to wygląda tak, że ty po prostu teraz masz czas na to, żeby wejść w troszeczkę w inny kierunek, odpuścić sytuację. Od prostu tu trzeba odpuścić sytuację. Co będzie, to będzie. Od jakoś tak powiem, że tylko ty wejdziesz w swoją energię tą pozytywną, zaczyna się, zaczynasz dużo czytać o tej duchowności, E, od razu pójdą zmiany. No u ciebie idą tak jakby kierunek, to, że ty musisz odpuścić sytuację teraźniejszą, którą ty masz i po prostu iść dalej, rozwijać się sobie dalej, bo ty sama sobie blokujesz twoją, swoją drogę na zmianę. Od, wygląda u ciebie tak, że ty musisz zmieniać się i zmienić podejście do życia, że patrzeć i żyć w, tere, w, teraźniej, o Boże, w teraźniejszości, że starać się włączać muzykę pozytywną, um, pić kawę i relaksować, patrzeć na pogodę, chociaż pada deszcz, ale cieszyć się tym deszczem, pada śnieg, wiadomo, trzeba cieszyć się tym śniegiem. Tak jakby drobne rzeczy, zwracać uwagę na drobne rzeczy i doceniać to. Od, o tak, pomalo wszystko. Dobra, a teraz pomyślę o swoim mężczyźnie i zobaczymy, czy mężczyzna tęskni za tobą. Czy mężczyzna za tobą tęskni? Mężczyzna e, czeka szansę od ciebie, ale wy kontaktu teraz nie macie. I te czekania bolesne i dla ciebie, i dla niego. Dlatego tak pokazała, że twoja transformacja taka, że ze względu tego, że ty musisz po prostu troszeczkę odpuścić tą sytuację z mężczyzną i po prostu iść w swój rozwój. A ty sama siebie blokujesz. I tu mężczyzna, tak jakby pytam, czy tęskni, on czeka na szans, ale on na razie też jakoś tak sam sobie blokuje, bo on nie widzi tego szansu, bo nie macie kontaktu, między wami nie ma kontaktu. Kontaktu nie ma. Hmm, tęsknię. Mężczyzna tęskni, bardzo tęskni. Ale może też ze względu swojego charakteru nie pokazuje. Co ty nie pokazujesz? Że chce porozmawiać i chce zmian. Rozczarowany tym, że bardzo chce zmiany i chce iść w nowe. Jakby na nowo, nie, nie to, że w, w nowe, a chce zacząć na nowo. E, tu e, może być tak, mm, Że mężczyzna e, zmieni podejście do ciebie. E, może być tak, że nie mieliście kontaktu i teraz mężczyzna mówi, że nie, koniec, ja już jestem tym czekaniem zmęczony i że ja e, chcę jechać do niej. E, jest droga jego do ciebie i to będzie szybka droga. E, tu, kiedy mężczyzna przyjedzie, a to będzie od sześciu dni do miesiąca, to bardzo szybka karta, naprawdę bardzo. E, to bardzo, to będzie bardzo miłe spotkanie, romantyczne i e, mężczyzna e, może być chłodny mężczyzna, może nie pokazywać e, swojego tak bardzo mocno zainteresowania, e, że on sam mężczyzna taki charakterny, gdzie on lubi, żeby on kierował, można powiedzieć, w związku, że od jak on powie, tak ma być. I mężczyzna, a tak naprawdę jaki ty jesteś? Bo tu mężczyzna może nie pokazywać naprawdę, jaki on jest, tylko pokazuje to, że przed tobą taki on chłodny, on taki poważny. Jaki ty jesteś, taki prawdziwy, jaki ty jesteś? Mm. Mężczyzna jest taki stabilny dla związku. Um, powiem, że umie pokazać swoje uczucia, umie mm, powiedzieć yy, i że powiedzieć i pokazać, jak może być w związku stabilnie. Mężczyzna naprawdę jest finansowo stabilny, niezależny, bardzo też duchowny mężczyzna przyszedł nam. Mężczyzna, oj, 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 oj. Oj, wyciągnę, bo już nie mogę, po prostu na tyle takie karty, że nie da się ich nie wyciągnąć. Oj, mężczyzna jest naprawdę stabilny i idzie do, do ciebie na, do związku, stabilnego związku, bo między wami jest miłość. Szczera miłość. E, powiem, że mężczyzna nie wytrzymuje i chce pokazać swoje uczucia. I to będzie taka e, niespodziewana po prostu. E, od on może sam niespodziewanie dla siebie po prostu weźmie i przyjedzie. E, przemyślę wszystko gdzieś tam w swojej głowie. I na tyle będzie mieć tą tęsknotę, że on przyjdzie i mówi, że ja jej <laughs> zaraz złapię i Po prostu przycisnę, przytulę ją do siebie. On na tyle tak już chce, po, tak jakby na tyle ma takie mocne do ciebie przyciągania, że on nie wytrzyma i tu naprawdę będzie bardzo romantyczna randka, taka, która dogadacie się, gdzie te uczucia takie pojawią się jak znienacka. Na razie między wami jest tęsknota, bo nie ma takiego spotkania, ale tu jak po spotkaniu na tyle będzie takie spotkanie, że prosto wpadnięcie on do ciebie, można powiedzieć tak jakby, żeby chce przytulić się, a ty do niego, żeby przytulić się. Na tyle tutaj tak, taka miłość szczera. I będziecie razem, tutaj taki związek już idzie na stabilność. Po tym spotkaniu, te spotkanie tak jakby wszystko zmieni. Po tym spotkaniu, bo mężczyzna może, ja mówię, że zaraz po prostu to, że między wami nie ma kontaktu, on chce wszystko zmienić, on chce skończyć ten, to przerwę i on e, mówi, że nie, ja, ja jadę do niej, ja już nie wytrzymuję, ja tęsknię, ja chcę ją przytulić, ja chcę ją pocałować, ja chcę być z nią. I po tym spotkaniu wy będziecie razem. Od razu mężczyzna po prostu otworzy się tobie i ty pokażesz jemu swoje uczucia, a on pokaże tobie swoje uczucia. I tu będzie związek taki stabilny.